Autokar nadaje się wyłącznie na złom. Sypie się, cieknie woda z chłodnicy, źle działają hamulce. Inspektorzy zabrali dowód rejestracyjny, samochód wycofany został z eksploatacji. Ale czy winny wysłania takiego grata w podróż nie powinien być ukarany? Życie dzieci i innych użytkowników dróg było w niebezpieczeństwie.
Cześć, z tej strony Sławek i witam Was na kanale Autobusy. Dziś opowiemy sobie o interesującej historii modelu, który miał krótki, ale istotny epizod w historii polskiej komunikacji miejskiej. A mowa dokładniej o Sanie H25, który to jak producent deklarował, był w stanie przejechać aż 150 tysięcy kilometrów bez generalnego remontu, co jak na tamte czasy było ogromnym wynikiem. Opowiemy też o prototypach bazujących na Sanie H25 i odpowiemy na pytanie, dlaczego nie weszły one do masowej produkcji. A ja już nie przedłużam i zapraszam Was na materiał. W Sanoku, w fabryce autobusów Autosan, cały czas próbowano udoskonalić konstrukcję produkowanych wtedy pojazdów. W tym też celu gromadzono informacje od przewoźników na temat autobusów, jak wygląda ich użytkowanie. Największym problemem ówczesnego modelu H01 była zbyt słaba konstrukcja nadwozia, która nie wytrzymywała większych niż zakładane przeciążeń eksploatacyjnych. W odpowiedzi na te właśnie trudności w Sanoku podjęto decyzję o opracowaniu nowego modelu autobusu, pozbawionego tych właśnie wad. Jednak aby przyspieszyć pracę nad nową konstrukcją w maksymalnym stopniu, wykorzystano sprawdzone rozwiązania z modelu H01. Prototyp nowego omawianego modelu autobusu San H25 zaprezentowano oczywiście na targach poznańskich w roku 1961. Zewnętrzny wygląd tego modelu różnił się znacząco od Sana H01, przede wszystkim inną aranżacją przedniej części pojazdu. Zastosowano w nim dwuczęściową, giętą panoramiczną szybę przednią, produkowaną przez HSO Ząbkowice. Zmieniono także kształt atrapy chłodnicy oraz powiększono nieco wlot powietrza. Przednie reflektory osadzono na głęboko tłoczonych mocowaniach, a poniżej linii okien zamocowano szerokie aluminiowe listwy. Jednak najistotniejszą w tym przypadku zmianą było wzmocnienie konstrukcji nadwozia. W nowym modelu postanowiono zwiększyć szerokość drzwi do 74 cm w wersji międzymiastowej San H25A oraz do 76 cm w wersji miejskiej San H25B. Z kolei podłoga znalazła się na wysokości 80 cm, a we wnętrze autobusu zamontowano nowe, niezależne od pracy silnika, ogrzewanie olejowe. Wprowadzono również wiele zmian w samym podwoziu, wzmocniono przednie zawieszenie oraz belki nadresorowe, dzięki czemu zwiększono ich wytrzymałość. Została również poprawiona konstrukcja samych resorów. W modelu San H25 postanowiono skorzystać z silnika benzynowego S472 o mocy 95 koni mechanicznych, który to pochodził z samochodu ciężarowego Star, a także wykorzystano wał napędowy o większej średnicy, a przez plany wprowadzenia do oferty silnika wysokoprężnego usprawniono również sposób mocowania jednostki napędowej.
W 1964 roku rozpoczęto produkcję autobusu San H27, który był wyposażony w wysokoprężny silnik S53 o mocy 100 koni mechanicznych. Ten był dostępny w wersji międzymiastowej oraz w wersji miejskiej, a pochodził z samochodu ciężarowego Star 25 M1. Co ciekawe, w tym samym roku wprowadzono kolejny pakiet zmian w nadwoziu, który to obejmował m.in. zastosowanie dwuczęściowej panoramicznej szyby tylnej, a została ona wprowadzona zamiast trzech okien. Zmieniono również kształt oraz konstrukcję nadkoli w ścianach bocznych. Zmianie uległ również system wentylacji wnętrza autobusu. Zamiast uchylnych szyb w górnej części bocznych okien wprowadzono okna przesuwne. Natomiast na dachu zamiast 8 małych unoszonych klapek wentylacyjnych zamontowano dwie duże przeszklone i podnoszone pokrywy. Ciekawostką jest to, że wnętrze wyposażono w nowe siedzenia pochodzące z autobusu Jelcz 043. Warto również sprostować temat nazwy tego autobusu, ponieważ jest tutaj wiele szczegółów, które mogą być przeoczone. Otóż zmodernizowane autobusy z silnikiem benzynowym oznaczono jako San H25A łamane na 64, czyli wersja międzymiastowa, oraz San H25B łamane na 64, czyli wersja miejska. Najważniejsze zmiany w podwoziu obejmowały zastosowanie nowego silnika benzynowego typu S474 o mocy większej o 10 koni mechanicznych oraz modyfikacje w układzie hamulcowym, gdzie podciśnieniowe wspomaganie zastąpiono nadciśnieniowym. Lecz te zmiany spowodowały zwiększenie masy pojazdu, co też negatywnie wpłynęło na osiągi samego autobusu oraz na jego spalanie. Lecz niewątpliwym plusem było to, że jego trwałość znacząco wzrosła, a przebieg do pierwszej naprawy głównej wynosił już 150 tysięcy kilometrów, podczas gdy dla przypomnienia Sany H01 były w stanie przejechać przed pierwszym głównym remontem tylko 100 tysięcy kilometrów. Modele H25 i H27 były zmodernizowanymi wersjami autobusu San H01, który nie spełniał oczekiwań polskich przewoźników. Mimo licznych ulepszeń nadal nie udało się zapewnić nadwoziu wystarczającej odporności na przeciążenia. Zastosowanie silników o większej mocy poprawiło jednak dynamikę jazdy oraz komfort pracy samego kierowcy. Autobusy San H25 i San 27 były produkowane do roku 1967, kiedy to zastąpiono je nowym modelem oznaczonym jako H0100 z nadwoziem osadzonym na ramie. Lecz nie jest to koniec dzisiejszego odcinka oraz wysiłków inżynierów Sanoka w tamtych latach, ponieważ ci nieustannie pracowali nad nowymi modelami opartymi na istniejących już konstrukcjach. W 1962 roku opracowali oni średniej wielkości autobus międzymiastowy, który to bazował na elementach nadwozia modelu H25, który był jednak krótszy o jedną sekcję okienną od bazowego modelu.
W prototypie Sana H26, bo to o nim mowa, najistotniejszą różnicą w porównaniu do modelu H25 była zmiana konstrukcji nadwozia z samonośnej na ramową. Do napędu prototypu Sana H26, bo trzeba podkreślić, że był to prototyp, zastosowano benzynowy silnik o oznaczeniu S472 z modelu H25, który dzięki lżejszej konstrukcji pojazdu zapewniał dynamiczniejsze przyspieszenie. Mimo to seryjna produkcja modelu San H26 nigdy nie została podjęta. Kolejnym ciekawym prototypem opartym na podzespołach modelu H25 był San H30, a ten w przeciwieństwie do modelu H26 miał taką samą długość jak model H25. Jednak jego konstrukcję oparto na ramie, aby ją wzmocnić. Nadwozie samonośne nie było w stanie wytrzymać przeciążeń wynikających z przewozu większej liczby pasażerów niż przewidziano przez producenta. A jak wiadomo, w tamtych czasach bardzo często liczba pasażerów była znacząco większa niż to, ile przewidział producent. A fajną ciekawostką jest to, że wyprodukowano tylko i wyłącznie jeden egzemplarz autobusu San H30. Podczas testów trakcyjnych ujawniono błędy w konstrukcji ramy. Pękała ona w przedniej części, ponieważ długi zwis pojazdu oraz przednio umieszczony silnik generowały nadmierne obciążenia eksploatacyjne. No i tak jak już standardowo bywa, doświadczenia zdobyte podczas badania prototypów San H26 i San H30 wykorzystano przy budowie kolejnego prototypu, a dokładniej Sana HR27. I tak, moi drodzy, w jednym materiale udało się przedstawić krótką, lecz wyjątkowo ciekawą historię kilku modeli, które to wyszły z sanockiej fabryki w tych latach. Spora ich część nie weszła końcowo do masowej produkcji, lecz pokazuje to, jak bardzo ówcześni pracownicy dwoili się i troili, żeby stworzyć model autobusu, który to jednak sprosta oczekiwaniom ówczesnych przewoźników. Na dziś to tyle, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.